Yo, siemanko, witam się z wami, no i zapraszam do kolejnego TechNewsa, w sensie pierwszego w tym tygodniu, ale jakże ciekawego. I powiem wam szczerze tak, na początku miałem robić newsa o tym, że dyski SSD i pamięć RAM idzie w górę ze względu na to, że Samsung ogłasza podwyżki. Ale drugi, ciekawszy news objawił się mi później i poniekąd potwierdza to, co mówiłem w zapowiedzi tej współpracy między Intelem a Nvidią, a mianowicie, że Intel i Nvidia zamierzają stworzyć osobny układ SoC właśnie, znaczy, że mi by się coś takiego marzyło, czyli procesor Intela ze zintegrowaną kartą od Nvidii z wszystkimi ichniejszymi technologiami, bo na przykład powiem Wam szczerze tak, encoder NVENC dziewiątej generacji obecny w RTX serii 5000 to nie jest duży kawałek chipu do zintegrowania. Tam nie trzeba ani dużej mocy, ani dużego kawałka krzemu, żeby to zintegrować, a naprawdę w montażu filmów robi niesamowitą robotę. No i właśnie na to liczyłem, że generalnie te najciekawsze technologie trafią do tych zintegrowanych układów SoC w duecie z procesorami Intela. No bo nie czarujmy się, tam nie trafi jakaś pełnoprawna karta graficzna, nie wiadomo jak mocna. Ale uwaga, słuszna uwaga tutaj autora tego newsa i też ja jakby pod tym względem zastanowiłem się nad tym, ale dłużej tego nie rozkminiałem, a to jest racja, przecież z takim nowym SoC, a jednak Intel i Nvidia wyraźnie podkreślają, że to nie ma być coś, co w jakikolwiek sposób zastępuje jakiekolwiek rzeczy z ich portfolio. To nie jest coś, co zastąpi teraz procesory Intela. Procesory Intela z cyklu Series 200, czyli takie desktopowe, laptopowe, będą rozwijane dosłownie w tak samym trybie jak teraz. Będą parowane z kartami graficznymi ARC, będą robione w takich klasycznych integrach. To ma być nowy układ SoC dla segmentu premium, który zasili czy to ultrabooki, czy jakieś laptopy gamingowe, czy też handheldy. I to może być naprawdę potężna odpowiedź na to, co ma w swojej ofercie AMD. AMD, które bardzo mocno przejęło konsolę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu, znaczy jakiś czas temu, to było ze 2 lata temu chyba, albo rok temu, robiłem TechNewsa, w którym mówiłem, że Intel ubiegał się o... Intel i Nvidia tak samo. Obie te firmy ubiegały się, jakby startowały w przetargu na dostarczenie chipów, na dostarczenie swoich układów do konsol nadchodzącej generacji. No i obie poniekąd przegrały, bo po raz kolejny zostało wybrane AMD. Mało tego, Microsoft tutaj zapowiedział bardziej rozszerzoną współpracę z AMD na przetworzeniu ichniejszych takich PC konsol, czy coś, co ma być rozszerzeniem portfolio dla Microsoft Surface, czyli tych takich ich tableto-laptopów. W związku z tym tutaj swoją ekspansję na tym rynku konsumenckim cały czas AMD poszerza. No i Intel nie miał na to odpowiedzi w postaci dobrego procesora z dobrą zintegrowaną kartą graficzną. Było widać, że te integry w AMD-kach jednak dają mocniej radę i mogę coś o tym powiedzieć, bo mam Ryzena 9, kurczę, z tą najmocniejszą chyba tam jest Radeon 860M. W tym momencie najmocniejsza integra na SoC. No i ona jest sporo mocniejsza niż integry Intela. W związku z tym brakowało tutaj wyraźnej odpowiedzi Intela. Z kolei Nvidia nie ma dobrej części procesorowej. Ona do tej pory korzysta z układu ARM, obecnego choćby w konsoli Switch. Natomiast, no wiecie, no Switch jest pod autorskim systemem operacyjnym. On nie musi być taki kompatybilny szeroko sprzętowo i softowo jak rzeczy już takie bardziej Windowsowe, jak handheldy Windowsowe, nawet jak konsole bardziej, więc tam właściwie to mają wywalone troszeczkę Nintendo, jaki tam jest układ procesorowy. Mało tego, pierwsza generacja Switcha była na Nvidia, więc nauczyli się tego duetu, czyli rdzenie CUDA plus ARM-owe rdzenie procesorowe. No ale przydałoby się gdzieś tą ekspansję rozszerzać, poszerzać, zaproponować może jakąś alternatywę dla rynku konsol. Rynek handheldów jest coraz szerszy i to, że Nvidia, wiecie, klepie gigantyczny pieniądz z rynku AI, że jest to dla niej bezsprzecznie priorytet, nie oznacza tego, że teraz nagle zaczną odpuszczać rynek konsumencki i pozwolą się panoszyć tutaj AMD czy Intelowi. Jak najbardziej nie, nie odpuszczasz żadnego kawałka rynku. Masz w firmie ludzi, którym płacisz za to, żeby na przykład pilnowali rynku gamingowego. I nieważne, czy oni zarobią milion dolarów, czy miliard dolarów, czy bilion dolarów, najważniejsze, że zarobią. Póki na jakimś biznesie jesteś na plusie, to on ci się opłaca, a jednocześnie, jeżeli jesteś na plusie, nie będąc kosztem swoich innych biznesów. Więc idziesz i rozszerzasz te swoje biznesy jak najdalej, jak najszerzej, no bo przecież jak na czymś zarabiasz, to warto. No, co innego, jeżeli na przykład zarabiasz milion, ale jeżeli byś uciął tą swoją gałąź biznesu, to mógłbyś te siły przekazać do swojej innej gałęzi biznesu i wtedy z tej innej gałęzi biznesu zarabiałbyś 10, 100 czy tam jeszcze więcej milionów. No to wtedy wiadomo, że nie opłaca się takowej utrzymywać. Ale jednak tak nie jest. Nvidia bardzo dobrze zarabia z rynku gamingowego. Jakiś czas temu robiłem też dla Was TechNewsa, że ostatnie kwartały były dla niej w ogóle rekordowe. Że w tym momencie, pomimo tego, iż RX serii 7000 naprawdę srogo dobrze weszły na rynek, oferują naprawdę świetną wydajność w dobrej cenie, no to Nvidia powiększa swoje udziały w rynku kart graficznych. AMD nie dość, że nie odzyskało, to jeszcze jakby pogłębiła się ta ich strata do Nvidia, a Intel w ogóle zniknął z radarów w kwestii kart graficznych do desktopów. W związku z tym Nvidia nie odpuszcza i wydaje mi się, że mają też chrapkę właśnie na szersze portfolio tego gamingowego biznesu, jak właśnie handheldy czy też laptopy premium. Mi podoba się myśl z laptopami premium, bo naprawdę laptop z taką lekko z procesorem Intela i kartą graficzną Nvidia, ale jako integra, nie jako dedykowana karta graficzna, bo troszeczkę nieintuicyjne może być dla nas to, że ja tutaj mówię o jakiejś nowości, że wiecie, że takie nowe połączenia, a wszyscy tak sobie pomyślą, czekaj, no ale są lapki z procesorami Intela albo z procesorami AMD mające karty graficzne Nvidia, więc o co chodzi? Przecież są takie rzeczy na rynku. Co ty tutaj, Benek, gadasz? Tak, są, ale chodzi tutaj o zupełnie nowe podejście do tego projektowania, bo to nie będzie osobna karta graficzna. Jeżeli takiego w tym momencie laptopa z kartą graficzną Nvidia połączonego z procesorem AMD albo Intela rozkręcicie, to macie na płycie głównej laptopa dwa chipy. Takie dwa najczęściej najłatwiej jest zlokalizować, bo idą do nich ciepłowody z chłodzenia. No i jeden to jest procesor, a drugi to jest właśnie karta graficzna Nvidia. Ale teraz mówimy o jednym chipie, czyli otworzycie takiego laptopa i będzie jeden chip i na tym jednym chipie będzie część CPU należąca, będąca stworzoną przez Intela, no i część GPU, którą stworzy Nvidia. I to jest o tyle rewolucyjne, że taki układ pobiera znacznie, znacznie, znacznie mniej prądu. Dlatego też może być między innymi propagowany do handheldów, do konsol mobilnych, czy też do takich laptopów biznesowo-biurowych, czy nawet semi-gamingowych, ale jakichś takich bardziej zgrabnych. Ja na przykład, kurczę, muszę zrobić za niedługo, wydaje mi się, że do końca miesiąca będzie recka tego GPD Pocketa. Zarąbisty jest ten laptopik, naprawdę go uwielbiam. W ogóle noszę go w nerce, jak gdzieś jadę, to jest takie maleństwo. I tutaj mam Ryzena AI9 HX370. On ma bardzo wydajną integrę. No i widziałbym takie następne generacje tego GPD Pocketa już na przykład z kartami od Nvidii, bo wydaje mi się, co prawda FSR 4 ruszył teraz z kopyta i całkiem nieźle się ma, zresztą to mówią teraz też eksperci w kontekście tego mariażu Intela z Nvidią, że okej, że to będzie naprawdę coś ciekawego dla rynku, ten nowy układ SoC, ale AMD będzie miało swoją odpowiedź, będzie miało swoje potężne integry, będzie miało swoje procesory z takowymi integrami, więc nie przestraszą się tego duetu, chociaż no, brzmi to dość przerażająco, zwłaszcza że częścią tego duetu jest taki moloch jak Nvidia. No ale z drugiej strony AMD na rynku kart graficznych z Nvidią walczy poniekąd samotnie, więc no teraz to też jest takie połączenie sił przeciwko AMD. No przeciwko AMD, żeby to też tak nie brzmiało, że to jest przeciwko AMD. No, wydaje mi się, że AMD nie poszłoby na taki układ z Nvidią. Myślę, że Nvidia jakby mogła, to by podpisała taki na przykład porozumienie z AMD, ale po co miałaby to robić z AMD? W sensie AMD to jest nie po drodze im z taką umową. To nie jest tak, że Nvidia jest taka super fajna, znaczy być może jest, ale nie jest tak, że Lisa Su teraz powie, o siema kuzyn, to co, to biznes robimy. No nie, bo jej się nie opłaca. Oni mają w tym momencie przewagę na tym rynku handheldów. Poza Switchem oczywiście, ale konsole, handheldy i takie właśnie układy SoC z mocną, zintegrowaną kartą graficzną, to w tym momencie rządzi AMD, więc nie mają żadnego biznesu, żeby się podpisać ze swoją konkurencją i dobra, powiedzieć, dobra, to my wam damy część procesorową, bo wy zasysacie pod tym względem, a wy tam dorzucicie swoją kartę graficzną, pod względem których prawdopodobnie będziecie lepsi od nas, więc damy wam wszelkie narzędzia, żebyście wygrali z nami na rynku. No nie, dlatego też tutaj Nvidia musiała wejść w mariaż z Intelem, jednocześnie troszeczkę ratując mu dupę przed no, jeszcze większym upadkiem na giełdzie, więc to są takie też kroplówki, które poniekąd wydaje mi się kuluarowo są dogadane, że trzeba tutaj pomagać Intelowi i tak dalej, i tak dalej.
Co prawda, skoro rozmowy Intela i Nvidii trwają już od ponad roku, jak padło to w jednym z sformułowań, to znaczy, że rozpoczęły się one za poprzedniej administracji, więc to nie wpływ Trumpa doprowadził do tego mariażu, a generalnie te firmy same się między sobą gdzieś tam dogadały, albo poprzednia administracja już zasugerowała taki mariaż, więc to nie jest tak, że teraz Trump i to, że rząd Stanów Zjednoczonych wykupił jakąś część Intela, doprowadziło do tego, że teraz mamy ten mariaż Intel i Nvidia, przynajmniej wierząc im, że już od ponad roku planują te procesory. W związku z tym, no też żeby to tak nie zabrzmiało, że wiecie, że oni jakiś sojusz przeciwko AMD zawierają. Ja już to mówiłem w poprzednich odcinkach, każdy z tych producentów jest potrzebny Nvidii głównie, bo Nvidia jest absolutnym molochem, w sensie ona, jeżeli chodzi o wycenę giełdową, to raz, ale ona realnej kasy robi tyle, że to jest głowa mała. To w sensie to ona zarabia takie pieniądze z chyba 10 razy więcej, o ile jeszcze nie więcej, niż AMD zarabia. Intel też zarabia dużo, Intel zarabia chyba jakieś 3 razy więcej od AMD, ale Intel strasznie ma wysokie koszty działalności, więc on ma wysoki przychód, ale dochód najczęściej na minusie, więc, ale przychody ma wysokie, a z kolei Nvidia no, ma gigantyczne przychody i dochody, więc oni tej prawdziwej kasy robią dużo, bo czasami wiecie, mamy wyceny firmy, które są troszeczkę z dupy, nie mają żadnego pokrycia w rzeczywistości, jest to tylko jakaś taki indeks oceny zdolności danej firmy do generowania hajsu. No tutaj nie dość, że ten indeks jest bardzo wysoko, to faktycznie ten realny pieniądz przez Nvidia jest też bardzo mocno generowany. No ale mimo wszystko te wszystkie firmy siebie nawzajem potrzebują na rynku, więc teraz Intel jest w dupie, więc jest lekko ratowany, ale jakby AMD było w dupie, też byłoby ratowane. To nie jest tak, że ktoś chce, żeby na przykład zadeptać te firmy zupełnie. W momencie, w którym Nvidia, załóżmy sobie hipotetycznie, zadeptuje Intela i AMD i oni znikają z rynku, to zaraz wjeżdża urząd monopolowy, każe rozbić biznes Nvidii. Na zasadzie, dobra, to teraz tworzycie dywizję od AI, dywizję od kart graficznych, dywizję od kurtek Jensena nowych i tak dalej, i tak dalej. I rozbicie na takie dywizje jest bardzo niekorzystne, zwłaszcza że mogłoby to spowodować opóźnienia w dostawie nowych kurtek Jensenowi, a wydaje mi się, że to jest nie do przyjęcia przez Nvidia. W związku z tym muszą utrzymywać konkurencję, żeby nie przyszedł nagle urząd monopolowy. No Jensen by się bez nowych kurtek zapłakał, więc to jest tak, że ta firma po prostu, te firmy konkurencyjne muszą istnieć, żeby nawet sprawiać wrażenie takiego quasi konkurencyjnego rynku. No nie może być bezkonkurencyjny, bo wtedy, tak jak mówię, wpadają urzędy monopolowe, rozbijają te firmy na mniejsze i okej, nadal ta ich potęga istnieje, ale gdzieś w jakiś sposób rozdrobniona. Troszeczkę tak jak Imperium Aleksandra, potem jak się rozpadło, no to wiecie, te przeróżne diadochowie, jak zaczęli tymi swoimi częściami imperium rządzić, to nadal były potężne części, razem w sumie też, ale już, no wiecie, już to nie było to. Dobra, już tyle tych analogii, bo to jest głowa mała. Tak czy inaczej, no ciekawy układ się szykuje. Ja tutaj powiem Wam szczerze, zacieram rączki, bo to jest fajna informacja, bo pojawi się w segmencie rynku, w którym brakowało trochę konkurencyjności, bo Intel coś tam próbował, nie? W tych handheldach, ale niestety im za bardzo nie wyszło. Ale teraz z kartą graficzną Nvidia może im wyjść, plus ja oczywiście czekam na takie laptopy z takimi układami, bo to może być naprawdę przełom. Bo ja sam na przykład prywatnie mam swoją drogą, gdzieś tu jest, aś tam głęboko, nie będę, Zephyrusa G16, genialny laptop, przepotężny, RTX 4090 na pokładzie. Ja go używam do montowania filmów i laptop jest świetny, tam jest właśnie Ultra 9 pierwszej generacji, znaczy no, Series 100 i RTX 4090, ale tak naprawdę ja nie potrzebuję tej mocy 4090. Ona mi wysysa baterię w 2 godziny i tyle z mojego montażu. Mi się ostatnio dłużej całą drogę do Warszawy byłem sobie w stanie bez podłączonej baterii na tym, tak no powiedzmy, nie montować w takim komforcie jak na tym Zephyrusie, bo tam ten ekran jest mniej więcej jak włączę Premiere Pro wielkości smartfona, ale no bateria fajnie trzymała. No i właśnie o to chodzi, żeby te takie kluczowe technologie, ciekawe technologie pod sztuczną inteligencję, pod montowanie filmów, nawet pod granie, bo to wiecie, taką podstawową kartę graficzną o mocy, nie wiem, RTX 5050, ale poborze prądu 40 watów wrzucicie w takiego fajnego małego laptopka albo zwykłego laptopa, tylko że po prostu cienkiego. Do tego doprujecie go DLSS-em, no i już będzie całkiem ciekawie, więc no powiem Wam szczerze, czekam na tą rewolucję, nie czekam za to na wzrost pamięci, bo niestety informacje z rynku nabiegają do nas takie, że Samsung dźwignął swoje ceny DRAM nawet o 30%, a pamięci flash o 5 do 10%, więc niestety będzie drogo. Szykujmy się na to, że będzie drogo, jak Samsung dźwiga te ceny, bo do Samsunga należy 30% rynku, więc jak Samsung, który ma 30% rynku zarówno pamięci DRAM, jak i pamięci flash, dźwiga cenę o 30%, no to cały rynek na to zareaguje, zwłaszcza że Hynix nie pozostał dłużny i też zamierza dźwignąć cenę. I ja tutaj nie straszę, bo po prostu no, Nie na tym mi zależy, dlatego też jest to jakby na końcu odcinka. Nie straszę, tylko uczciwie ostrzegam, że będzie drożej w nadchodzących miesiącach. Czym to jest spowodowane? Oczywiście sztuczną inteligencją. Dlaczego? Dlatego, że pochłania ona niesamowite ilości pamięci, zarówno pamięci flash, jak i pamięci RAM, znaczy no, RAM i flash, więc generalnie przez to producenci dźwigają te ceny. Czy będzie taniej? Na pewno. Kiedy? W przyszłe wakacje, wtedy zawsze jest najtaniej, więc jeżeli, nie wiem, chcecie wyczekać najtańszy moment na zakup komputera, podejrzewam, że może to być gdzieś początek wakacji, ale też, uwaga, paradoksalnie może być to styczeń, luty. Dlaczego? No to jest śmieszne, a jest to spowodowane głównie z zakupami, jakie się robi w dużych firmach budujących na przykład serwery, a mianowicie budżet jest do końca roku, nie? I pewne inwestycje ruszają od początku roku. I firmy mają taką bezwładność, troszeczkę jak statek skręcający na morzu. Zanim one podejmą jakąś decyzję po świętach, to zaczyna ona wchodzić w życie gdzieś w marcu, więc tak naprawdę styczeń i luty nie obciąża rynku ta profesjonalna część biznesu nie obciąża rynku hardware'u pod względem dźwigania cen, bo idą na duże zakupy, nie? Więc teraz będzie drogo pod koniec roku. Dlaczego? Dlatego, że teraz się wykorzystuje całe budżety, które zostały na ten rok. Plus oczywiście idzie okres świąteczny, wszyscy będą więcej wszystkiego kupować. Dobra, a my kończymy na dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym TechNewsie. Dzięki wielkie, miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!